Siemano. Wsiadłem sobie na skuter, a może na motocykl, sam nie wiem, co to jest, bo w sumie ciężko jest to zdefiniować. Wsiadłem sobie na początku na motocykl, no bo siadam okrakiem na tej maszynie, muszę przełożyć nogę przez nogę, siedzę tak jak na motocyklu, po czym ruszam, czyli odkręcam gaz i okazuje się, że jest to skuter, ponieważ nie ma skrzyni biegów, jest jeszcze w dodatku elektryczny, ale o tym za chwilę. Nogi położyłem na początku tak jak na motocyklu, czyli na tylnych podnóżkach, a okazało się, że dla kierowcy są z przodu, czyli troszeczkę tak jak na skuterze, ale nadal siedzisz okrakiem. Później ruszyłem i skręciłem. I od razu jak zacząłem skręcać, to mówię, no skuter. Dzisiaj opowiem wam o skuterach elektrycznych CE02. Nie strzelajcie do mnie, robię, co mi kazali. A więc Lizbona. 19 centli stopnia, czyli git, będziemy jeździć po mieście chyba. Nie byłbym sobą, gdybym wam filozofii swojego życia nie przedstawił na temat tych pojazdów, więc zanim zacznę wam opowiadać o motorkach, to musicie mnie posłuchać, przykro mi. I teraz najważniejszy fakt. Tak, wiem, że jest to elektryk i na początku specjalnie o tym nie mówiłem, bo bardzo mi zależało, kiedy jechałem tutaj, żeby pozbyć się tych myśli, że jest to elektryk i dzielić to na gorsze, lepsze, czy jest to motocykl elektryczny, spalinowy, co jest lepsze. Ta wojna nigdy się nie skończy, a ta wojna nie została wywołana tak naprawdę przez pojazdy elektryczne, tylko przez nas, ludzi dzbanów, takich jak ja, którzy zaczęli mówić, że są to pojazdy ekologiczne, ekonomiczne. Jeżeli byśmy to odrzucili i tylko skupili się na tym, co daje taki pojazd, to być może pojazdy elektryczne miałyby większy sens. Ale niestety one kojarzą się źle w związku z tym, że są elektryczne, że są ekologiczne, że są kopalniami napędzane i tak dalej. Wiecie, cała ta argumentacja, która krążyła i będzie krążyć, ja ją dzisiaj odrzucam. Byłyby se elektryki obok spalinowych, bez całego tego pitolenia ekologiczno-ekonomicznego, to byśmy se po prostu kupowali i jeździli na takich albo na srakich, owakich. No każdy by miał sobie wybrał, co by chciał i by se jeździł, ale nie, sprzedali nam filozofię i teraz się kłócimy sami, że jak wjeżdża pojazd elektryczny, to trzeba go szkalować. Może nie trzeba. Sprawa wygląda tak, że jakbym miał jeździć na tym nieszczęściu sobie po mieście na co dzień, to wolę jeździć na tym szczęściu. Ale znowu macie zawieszenie typowo motocyklowe z dwoma półkami, tak klasycznie, z zawieszeniem upside down. No i ten motocykl, ten widzicie, jak co powiedziałem, on reaguje jak motocykl. Za chwilę jedziesz po tej dziurawej Lizbonie i okazuje się, że wpadasz w dziury, ale nie wpadasz jak na skuterze, ponieważ nie chce cię wysadzić na każdej dziurze. Możesz spokojnie przejechać przez torowisko, bo masz duże 14-calowe koło z przodu i 14-calowe koło z tyłu w rozmiarze 150. A ten rozmiar 150 jest znowu potrzebny, bo jest aż 55 Nm. I siedzisz sobie na tym skuterze Jeździsz w korkach, tak jak skuterem, znowu powiedziałem skuter, ale odkręcasz manetę i się okazuje, że masz 55 Nm, czyli przyspieszasz tak jak motocykl. No, taka 500 cm sześciennych, czyli masz dużo tej mocy. Chcieli coś wymyślić, żeby było niby interesująco. I nazwali go e-parkurerem. Parkurer jak nie wiem, czyli że musi być zaparkowany. Jest taki łup, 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 niby skuter, niby motocykl. Niby go chce wytrącić z równowagi skuterowo, bo jest ostry kąt główki ramy, ale masz duże kółko, więc go nie wytrąca, więc to jest spoko. Odwijasz manetę, 85, 90 bez problemu. No i hamulce, no trochę słaby jest ten przodek. Trzeba się tyłem wspomagać. Taki jest, może jeszcze nie dotarty, no ale 90 km ma i nowa tarcza, więc powinien już się ułożyć. Tempa jesteś tarczo i zacisku hamulcowy tempa. Jadę se w to dziwne hipsterskie miejsce na moim C0R2. No i tu jest photoshooting, czyli coś, że ja jadę se na skuterku, a chłop jedzie przede mną i mnie nagrywają. Fajna przygoda. Jedziesz skuterem. Jesteśmy tutaj w miejscu, gdzie nagrywają nas. Przed chwilą jeździłem za skuterem innym, który nagrywał moją jazdę i cały czas jeździłem lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo i gość zaczął zawracać, nie włączył kierunkowskazu. Wcisnąłem hamulec, najpierw przedni, popłynął ABS, wcisnąłem tylny, koło uciekło, bo ABS działa tylko z przodu, z tyłu nie działa i brakowało dosłownie tyle, żebym miał rolkę, żebym wydzwonił na tym skuterku. Nie wydarzyło się to właśnie dzięki ABS-owi i dzięki rozmiarowi koła, ponieważ kiedy puściłem hamulce, on od razu odzyskał trakcję i pojechałem dokładnie tam, gdzie chciałem. Ale zrobiłem to na tyle ostro, że mnie skantowało. Pewnie po prostu poślizgnąłem się na bananie. Nieważne, najważniejsze jest to, że to niby jest skuter i już prawie się wywaliłem, ale trochę motocykl, więc jest duże kółko i odzyskałem przyczepność i pojechałem dalej. To jest super. Wspaniałe. CE 02 posiada trzy tryby w wersji Highline: Flash, Flow i Surf. Flow jest najsłabszy, Surf jest mocniejszy i Flash jest najszybszy. Te różnice są naprawdę niewiele. Poza tym mamy akcesoryjne podgrzewane manetki w tej sztuce, mamy małą szybkę, mamy siedzenie dwuosobowe. Można ten skuter wyposażyć w siedzenie nieco większe, nieco wyższe, o 2 cm, wygodniejsze. Pierwsze w tym wszystkim jest to, że jest bardzo dużo opcji, czyli opcja do 4 kW motorowerowa, do 15 koni motocyklowa. Ważniejsze jednak, że są ładowarki, że ładuje się 2 godziny chyba 40 minut zwykłą i godzinę 40 jakąś turbo szybką. Jeżeli masz w wersji Highline, dostaniesz czy jednak takiej bardziej ładniejszej, dwie wersje są. Jedna całkowicie czarna, to jest taka zwykła wersja, a druga bardziej wypasiona Highline z szybką ładowarką i tam innymi historyjkami. Oczywiście to wszystko znajdziecie na stronie internetowej i sobie tam sprawdzicie, o, na gaz PKS. Jest to skuter 125, no i się okazuje, że przy 80 km na godzinę już się to wszystko kończy. 95 to jest, z tego co pamiętam, maks. Nie osiągnąłem tej prędkości, bo nie było tutaj w tej zatłoczonej Lizbonie gdzie. Natomiast, no, To jest taki skuter 125, którym możesz jeździć na prawko z kategorii B, jeżeli posiadasz 3 lata. Możesz też dorwać model CE02 w kategorii AM, czyli jeździć tak jak motorowerem klasycznym. Więc no, to jest całkowite poplątanie z pomieszaniem. Ważniejsze w tym elektrycznym pojeździe jest to, że ma 55 Nm przy 1000 obrotów na minutę. A żeby przenieść 55 Nm przy 1000, to musi być 150 z tyłu, prawie jak w GS. Na 14-calowym kole z tyłu i 14-calowym kole z przodu. Kolejną ważną sprawą jest to, że skuter miałby tylko normalną jedną półkę i by się widelec wyginał, bo tak jest ze skuterami, że jest lipa. Pamiętajcie, żeby nigdy nie palić papierosów, nawet jak nie jesteście dziećmi. W ogóle jak jesteście dorosłymi, to też nie palcie, bo papierosy to zło. Wracając, BMW wymyśliło, że skoro nie jest to skuter ani motocykl, część skuter, część motocykl, to trochę z motocykla. No to wzięli, że wsadzili taką normalną półkę motocyklową na dole, normalną półkę motorkową u góry i wsadzili normalny widelec upside down. O, widzicie, upside down, czyli nie będzie to wjeżdżać pod silnik, jak będziecie hamować, będzie sztywno. I na to liczę. Z kolei ze skutera wsadzili tu hamulce. Hamulce z przodu Huan, z tyłu Huan, pompy Huan. Tak naprawdę nie wiem, jakiej marki są zaciski, ponieważ nie mają oznaczenia, ale to wszystko działa tak, jak powinno, chociaż przedni hamulec wydaje mi się trochę tępy.
Właśnie się dopatrzyłem, z tyłu są Huany. Dlatego tak dobrze działają, a z przodu nie wiadomo, czyli dlatego są takie tępe, bo nie wiadomo.
Nie wiem, czy potrzebuję czasu na ułożenie, czy taki będzie, natomiast jeżeli hamujecie oboma przodem i tyłem naraz, to wszystko jest ok. Macie regulację obu hamulców i teraz tak, tylny hamulec jest w dźwigni ręcznej, tutaj, tak jak w skuterze, nie jak w motocyklu.
Znaczy hamulce są Huany, przewody, pompy Huan, Huan. Na zaciskach nie widać, czy to jest Huan, Huan. Ukryli to skwapliwie, nie ma żadnego napisu, czy jest to Huan, nie jest to Huan, zaraz to będę sprawdzał. Ale o co chodzi? Pompa hamulca tylnego jest tutaj w lewej łapie, przedniego w prawej łapie, czyli jest trochę skuterowo, tu nie ma nic. Może dobrze, może źle, nie wiem, nie mi to ocenia. Jestem tylko dziennikarzem klasy C, a za mną idzie policjant i zaraz mnie może wsadzić do więzienia.
CE02 jest skuterem, motocyklem, mopedem, e-parkurem i parkurem tak naprawdę tutaj BMW tak określa ten rodzaj pojazdu dziwnym. Ciężko go sklasyfikować, ciężko jednoznacznie powiedzieć, czy jest to skuter, czy motocykl.
Tył amortyzator, w zasadzie kolumna centralna, kolumna amortyzująca z napięciem wstępnym sprężyny tylko. Ale to co ciekawe, to proszę Państwa napęd. No bo tak, w związku z tym, że nadal jest to silnik elektryczny, ale nadal to jakieś wałki muszą moc przekazywać, to one wychodzą na prawo, później idą w tą, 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 później w tą, w tą, w tą. Oczywiście do końca nie zrozumiałem, bo po angielsku gadałem. Natomiast finalnie napęd wychodzi na lewą stronę i przekazywany jest z wałka jakiegoś tam na napęd końcowy, znaczy na koło zębate, chciałem powiedzieć, pasem transmisyjnym. Fajnie, bo bezobsługowo i fajnie, bo proszę Państwa, nie szarpie tak, bo napęd pas transmisyjny trochę amortyzuje. Te poprzenoszone wałki w cały świat, chodzi o to, żeby ten masa jakaś tam była scentralizowana, wiadomo, pierdoły w połowie.
Na pewno CE02 to nie jest skuter,
Dla osób poszukujących ekonomii, ponieważ jest drogi. 40 900 to jest masa pieniędzy za skuter elektryczny. Natomiast już kiedy tu jechałem, miałem jęczeć na to, ale później sobie zdałem sprawę z jednej rzeczy. Zobaczcie, że na rynku skuterów, pojazdów elektrycznych jest, nie wiem, obecnie pewnie z 200 motocykli do wyboru, 200 modeli jakiś tam, zakładam.
Lecimy dalej. Kiedy jechałem na testy, to chciałem wam powiedzieć, że to są żukowskie koła, ale niechybnie wylatywałem z lotniska Chopina w Warszawie, a tam stoi taka syrena w jednym sklepie. No to koło od syreny, uwaga, prezentuję. A jakby się ktoś pytał, jakie koła, to takie koła ma. Właśnie on ma takie koła. W ogóle on jest trochę taki BMX-owy, zobaczcie. Tu jest podnóżek dla pasażera, tutaj dla kierowcy, ale se jedziecie, możecie trzymać tu i tu. Fajnie. Do tego mikrowyświetlacz LCD 3,5 cala chyba, z tego co pamiętam. Mocowanie SP Connect na telefon, żebyście ze swojego super iPhone'a podłączyli i socket. O, właśnie widać, że iPhone musi być iPhone. Ja mam iPhone od niedawna, ale nie umiem używać z iPhone'a i korzystam ze zwykłego, tylko filmy nagrywam iPhone'em, bo dla mnie nie jest do przejścia to przejście. W Androida, bo jestem wieśniakiem. Na co? Na iPhone'a. No i tutaj jest socket po angielsku, to umiem to angielskie słowo, że socket, czyli gniazdo USB socket. Oczywiście to nie koniec, to nie koniec.
Ale wszystkie te skutery, a raczej 95% ich skuterów i motocykli są to pojazdy ekonomiczne. One mają być tanie, jak najtańsze w eksploatacji. To przekłada się na to, że najczęściej nie są to dobre jednostki, jakieś tak turbo dopracowane, trzymające się kupy, fajnie zrobione i takie, które będą jeździć przez dłuższy czas. BMW zrobiło pojazd premium, zrobiło pojazd drogi, pojazd łatwy w użytkowaniu, ale jednak dla osób wymagających.
Fajnie, że to koło jest wyeksponowane tutaj tak z tyłu, tak sympatycznie trochę wręcz bym powiedział, boberowo. Kanapa jest płaska. W ogóle jak sobie zerkniecie na ten skuter, to on jest takim trójkątem. Muszę iść gdzieś, gdzie będzie to lepiej widać. Chodźcie, chodźcie, pokażę wam, pokażę. O jest. Patrzcie, widzicie jaki to jest trójkąt tutaj? Jest centralna część, tu trójkąt, tu trójkąt i trójkąt. Tu jest płasko, płasko, trójkąt, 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 trójkąt. I podopinane różne rzeczy. Patrzcie, jak ładnie ustawili. To jest życie, to jest styl. Czy jak tam knują. No i można na przykład tutaj nie ma nic, żadnego daszka, a tutaj już na przykład jest daszek i sobie można daszek założyć. Znaczy szybkę, nie daszek, o takie coś, żeby było przyjemniej się jeździło. Fajna lampka, taka płaska, prosta, żadnych kombinacji i komplikacji XCE02. Patrzcie, patrzcie, co za prezentacja. Do tej pory ani słowa nie powiedziałem o ekologii i o ekonomii tego projektu, bo ani nie jest ekonomiczny, ani ekologiczny, ale co za różnica. Ważne, żeby se był. Ważne, żeby był wybór. Ważne, żeby ten chłop, który nie wie, co tam robi ze swoim życiem, nie musiał jeździć na stare lata na hulajnodze po tym wstrętnym mieście, tylko mógłby sobie jeździć zamiast na hulajnodze. O, patrzcie, jaki jest zły. Żeby sobie mógł jeździć na skuterku elektrycznym, czy tam nie skuterku, tylko na motorko skuterku, czyli e-parkurerze elektrycznym, żeby być szczęśliwym. A jak nie chcesz, to sobie nie musisz jeździć, nikt się nie każe. Teraz sprawdza dane techniczne, czy musi, czy nie. Kosik technicznego dżentelmena. W kołyskowej ramie stalowej CE02 znajduje się, uwaga, muszę przeczytać, silnik synchroniczny
Obco wzbudzony, chłodzony powietrzem. Boże, jakie trudne zdania. Niezwykła... O, jedzie, ale poszedł. Niezwykła bateryjka pozwala na przejechanie minimum 95 km na tym skuterku. Prędkość maksymalna to 95 km na godzinę w wersji no tej 125, a w wersji AM 45 km na godzinę, czyli żebyś sobie mógł jeździć z prawkiem AM albo coś tam. Są jeszcze CE04, jak widzicie. Napięcia akumulatora 48 V. Moc ładowania, czytam, 900 W albo 1500 W z opcjonalną, szybką ładowarką. Akumulator trakcyjny. O, mam paznokieć pomalowany, bo CR malowałem przed wyjazdem. Najważniejszy czas ładowania. Techniczne nie kłamią. 2 godziny 40 minut od 20 do 80% i 90 minut ze zmniejszoną mocą 4 kW. Ale to jeszcze nic, bo można kupić sobie szybką ładowarkę i godzinę 40 wtedy to robisz. Wysokość siedzenia od siedzenia do gleby 790 mm, czyli klasyczny średniak. Więc turbo w pytę. Myślicie, że już niczym was dzisiaj nie zaskoczę? Otóż sami tego chcieliście. Jest R jak rakieta, czyli bieg wsteczny. Jeszcze, a jak już jesteś takim znudzonym człowiekiem jak ja i ci się nie chce nogami do tyłu, to se wciskasz R i jedziesz do R, czyli do trru. Jak chcesz być bardziej wypasionym gościem, to se torbę możesz kupić. Tu nie ma torby. Gdzie są torby? Powiedziałem, że są torby i co? Tam jest taka biała torba, widzicie? Jest torba. Jest torba. Baba na motor koniom lże. Jezus Maria, dlaczego wszystko co najśmieszniejsze to nie wolno mówić?
No i to kosztuje. I teraz możemy jęczeć, że jest drogi, ale jeżeli zakładam, że są osoby, które szukają w tej półce pojazdów czegoś lepszego, no to w takim razie BMW CE02 może mieć sens, bo jeżeli BMW robi pojazd elektryczny, to prawie na pewno to będzie miało sens, w sensie, że to musi być dopracowane, oni by się nie podłożyli. No, to jest tak legendarna marka, że jeżeli by sobie strzelili w kolano, to tylko i wyłącznie by sobie zaszkodzili.
Praw nie było końca ważnych, bo oto CE02 posiada układ ABS działający na przednie koło. By można było stuncić. Nawet panowie na prezentacji wczoraj powiedzieli, że to specjalnie, że na tylnym kole nie ma ABS-u, żeby można było robić różne performance. Patrzcie, jak się rwą do jazdy chłopcy już. Uwaga, dorwałem się do mojej sztuki. Zapłon, kluczyk w kielni, bo jest niedotykowy, make life harder, znaczy make life better, right, to znaczy się, co to jest? O właśnie, proszę Państwa, tu mam modę na dole, jak se wciskam tą modę, to się zmienia, mam tak flash, czyli szybko, flow, czyli flow, surf to surfowanie i flash to znaczy flash. Jest rozrzutność, dostałem iPhone'a, to jest życie. Trzeba przyznać, że gość ma stylówę. Pikolaki, spodnie na kancik i stara Ramonecha. Taki chcę być na starość. Czyli w skrócie instalujesz aplikację na swoim iPhone'ku, podpinasz ją tam i podpinasz sobie kabelek do swojego iPhone'ka i twój iPhone'ek się łączy z telefonkiem i swoim motorkiem i tym motorkiem sterujesz iPhone'kiem i sobie przepinasz tam jednym przyciskiem, przechodzisz z wyświetlacza do iPhone'ka i już wszystko jest jasne. Bardzo proste. Na bank mi to nie będzie działać, ale bardzo proste. W założeniu działa. Jak ktoś ogarnia iPhony, to mu to działa, ale ja mam iPhone'a, którym nie umiem używać, więc na pewno mi to nie będzie działać.
Jestem najgorszym człowiekiem do testowania urządzeń elektronicznych, takich iPhone'kowych. No. Pamiętam, jakiś taki telefon był Samsung Solid. To całkiem dobrze mi działał i się nie psuł.
Jak będzie w przyszłości? Zobaczymy. Na dzisiaj mi się podoba. Zostawiam podziały elektryczny, spalinowy gdzieś z boku, bo to jest mało ważne. Ważny był dzisiaj dla mnie pojazd. Tymczasem dziękuję Wam. Trzymajcie się. Cześć i pa. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się z tego filmu wszystkiego, czego chcieliście dowiedzieć się o CE02, a jeżeli nie, to trudno. Zapraszam Was do innych recenzji. Czytajcie, wpadajcie na jednoślad.pl, tam pełna recenzja na Facebooku, live, który zrobiłem dla Was oraz film, który jest no, taką pełnią danych technicznych, pełnią moich wrażeń. Mam nadzieję, że tam też znajdziecie tą wiedzę. Dziękuję, trzymajcie się, cześć i pa!